Dzień dobry Państwu, to Energy Week, czyli cotygodniowe podsumowanie informacji sektora energetycznego z komentarzem. Nazywam się Wojciech Jakóbik, jestem analitykiem sektora energetycznego od 2009 roku i przygotowałem dla Państwa trzy najważniejsze sprawy minionego tygodnia, które skomentuję. Pierwsza to informacja o tym, że Rosja w kryzysie rubla zjada swój ogon. Druga informacja jest o tym, że Polska spóźnia się z przepisami ważnymi dla infrastruktury krytycznej. Tymczasem nieznani sprawcy krążą i zagrażają jej bezpieczeństwu. Trzeci temat to rozważania na temat tego, czy Polska Grupa Energetyczna zamieni atom z Koreańczykami w Pątnowie na reaktory z Francuzami już w Bełchatowie. Zapraszam Państwa serdecznie. Jak co tydzień spotykamy się w Energy Week, czyli podsumowaniu tygodnia z komentarzem, z moimi opiniami na temat tego, co dzieje się w sektorze energetycznym i paliwowym. Można się zgadzać lub nie. Można też dyskutować w komentarzach. Warto być na bieżąco z tym, o czym rozmawiamy w coraz większej grupie stałych dyskutantów, którzy od rana piszą do mnie, a ja od rana staram się im odpisywać, bo bezpieczeństwo energetyczne dla nas jest ważne. I o tym sobie każdego dnia rozmawiamy. W Energy Weekach, które pojawiają się w każdy piątek, podsuwam Państwu pewne zagadnienia, podsuwam też moje interpretacje. Nie mam monopolu na wiedzę oraz opinie omnipotentne, więc zapraszam do dyskusji. Już nieraz w komentarzach znalazłem skarby od Państwa, sugestie, różne dane. To jest super. Kontynuujmy tę rozmowę o bezpieczeństwie energetycznym. I jeszcze raz zapraszam do subskrypcji, do śledzenia tego kanału na bieżąco. Od poniedziałku do piątku Energy Drinki, w piątki Energy Wiki. Pracuję nad kolejną rozmową, taką jak z Piotrem Naimskim. Będą to rozmowy z mózgami polityki energetycznej naszego kraju i taka rozmowa też już się szykuje, ale wróćmy do Energy Weeka i pierwszego tematu, który Państwu zaproponuję. Rosja w kryzysie rubla zjada swój ogon, ale zadławi się tylko przez nowe sankcje. Piszę od lat o tym, że sankcje działają. Sprawiają, że inwazja rosyjska na Ukrainie drenuje budżet Rosji, przekreśla przyszłość sektora gazu i ropy tego kraju, który kiedyś był fundamentem jej rozwoju. Teraz jest tym fundamentem gospodarka wojenna, dająca pretekst do dalszych podbojów. Dopiero nowe sankcje, głębsze sankcje sprawią, że inwazja będzie dla Rosji niemożliwa do utrzymania.
Bank Centralny ustanowił kurs dolara na 106 rubli według stanu z 4 grudnia. Nieoficjalny kurs może być istotnie wyższy, a i ten oficjalny przebił 113 rubli na początku miesiąca, niedługo po informacjach o sankcjach USA na kasjera Gazpromu, czyli Gazprombank, a także informacji o zaprzestaniu zakupu walut zagranicznych przez ten bank do końca roku. To dowód na słabość rubla zmniejszającą opłacalność zakupu walut zagranicznych. To nie znaczy, że Rosja upadnie jutro. Natomiast Bank Centralny Rosji dopuszcza możliwość dalszego podnoszenia stóp procentowych, które wzrosły do 21% w październiku. Spotkanie dyrektorów banku odbędzie się 20 grudnia, a zatem w tym roku rosyjski dziadek Mróz może przynieść solidną rózgę mieszkańcom Federacji Rosyjskiej w postaci kolejnej podwyżki stóp. Reuters szacuje tę podwyżkę na 23%. Cel inflacji to 4% i dążenie do niego może trwać aż do 2026 roku. Inflacja w październiku w Rosji wyniosła 8,4%, no ale nieoficjalnie oczywiście może być jeszcze, jeszcze wyższa. Inflacja i wysokie stopy połączone z haraczem wojennym Kremla przekładają się na marne perspektywy rozwoju spółek sektora energetyczno-paliwowego w Rosji. Podatek od osób prawnych został podniesiony z końcem listopada przez Dumę z 20 do 40% w celu dofinansowania budżetu, czyli inwazji. Przez to przychody budżetu Rosji ze sprzedaży gazu i ropy w listopadzie 2024 roku były o 1,5 razy niższe niż w październiku. Spadły o 16,6% rok do roku do 801,7 miliardów rubli. Rosnieft pokazał spadek przychodów o 13,9% w trzech kwartałach 2024 roku. Może zatrzymać modernizację rafinerii. Przynajmniej trzy rafinerie Rosnieftu musiały już ograniczyć przerób ropy ze względu właśnie na problemy finansowe, na które nakładają się m.in. ograniczenia eksportu paliw gotowych ze względu na problemy logistyczne wywołane atakami dronów Ukrainy. Pozdrawiamy Dronopad. No i w ten sposób musi sobie radzić sektor naftowy dodatkowo drenowany przez Kreml. Operator Transnieft zapowiedział przez te same problemy cięcie inwestycji. Gazprom z kolei odnotował w trzech kwartałach tego roku stratę 53 miliardów rubli. I to właśnie przez wspomnianą podwyżkę podatku, która będzie też spodziewana w 2025 roku. Gazprom chwali się zatem wzrostem przychodów generalnie ze sprzedaży gazu w stosunku do dołka, w którym znalazł się w 2023 roku. Miał wzrost EBITDA o 23% do 2,14 bilionów rubli w 9 miesiącach 2024 roku, ale mimo to tnie plan inwestycyjny na przyszły rok o 7%. Jego akcje są warte około 107 rubli, czyli mniej niż dolar po obecnym kursie. I to jest prawda. Natomiast minister finansów Federacji Rosyjskiej Anton Siluanow powiedział, że Kreml jest przygotowany na jakiekolwiek zmiany wartości rubla, bo ma oczywiście rezerwy.
Zapowiedział, że w 2024 roku uzupełni Fundusz Bogactwa Narodowego o 1,3 do 1,4 biliona rubli. Środki te mają pochodzić właśnie z dodatkowych przychodów ze sprzedaży ropy i gazu. Problem polega jednak na tym, że te dodatkowe przychody wynikają głównie z inflacji, są fikcyjne. Warto przypomnieć, że Międzynarodowa Agencja Energii szacuje, że średnia cena eksportu ropy rosyjskiej w latach 23-24 była o 15 dolarów niższa niż u konkurencji, dając stratę około 75 milionów dolarów dziennie w przychodach z eksportu. Sankcje utrudniają zarobek, odcinają dostęp do zagranicznych źródeł finansowania i Rosjanie mogą w rublach pokazywać, że mają więcej pieniędzy, ale te pieniądze, każdy pojedynczy rubelek jest wart coraz mniej. Rosjanie są odcięci sankcjami od świata zewnętrznego i zjadają powoli swój własny ogon. Czyli trwa ściąganie nadwyżek z sektora węglowodorowego w celu finansowania wojny. Ono z kolei drenuje inwestycje, które mogłyby na przykład posłużyć zwrotowi do Azji, o którym tyle słyszymy, po utracie rynku europejskiego przez kryzys energetyczny i inwazję Rosji na Ukrainie. Rosjanie będą zatem uzupełniać rezerwy na koszt ich petrostate, czyli państwa uzależnionego od sprzedaży węglowodorów, który był w przeszłości odpowiedzialny za 1/3 przychodów budżetowych. Potem będą przepalać te rezerwy, by finansować dalej inwazję na Ukrainie. Ten mechanizm z kolei będzie podnosił znaczenie sektora obronnego, który jest coraz bardziej odpowiedzialny za napęd wzrostu gospodarczego. Czyli imperium dziadów rosyjskie potrzebuje inwazji, żeby kręciła się gospodarka. Krótkoterminowy drenaż sektora gazu i ropy oraz napędzanie gospodarki wojną kanibalizuje rozwój gospodarczy, ale w dłuższym terminie, czyli nie ma mowy o rozwoju, nowych technologiach, megaprojektach jak Siła Syberii druga, trzecia, czwarta, enta. Zwykli Rosjanie, którzy kiedyś szukali pracy w sektorze węglowodorów, teraz mogą iść do wojska, pracować inaczej na rzecz machiny wojennej albo żyć w biedzie. Rosnące straty w ludziach powiększają lukę zatrudnienia i zakończenie wojny na Ukrainie może nie przywrócić równowagi do gospodarki rosyjskiej, która jest nastawiona na zbrojenia. I ten czynnik każe jej szukać kolejnych pretekstów do dalszych podbojów i to nie jest dobra informacja. Natomiast jeżeli chcemy mieć efekty, to Zachód nie może dać Rosjanom wytchnienia na Ukrainie, ani czekać na długoterminowe zwijanie się normalnej gospodarki rosyjskiej. Odporność społeczeństwa rosyjskiego na trudne warunki życia jest potwierdzona historycznie. Należy zagrozić funkcjonowaniu samemu systemowi władzy, jak poprzez wymuszenie wyścigu zbrojeń i zaangażowania Sowietów w Afganistanie, które dobiło gospodarkę.
Z tego względu potrzebne jest zaostrzanie i pogłębianie sankcji, które przyspieszy procesy opisane powyżej, zmuszając Rosjan do ustępstw, miejmy nadzieję. Dotychczas udało się już osiągnąć przekształcenie planów kilkudniowej zmiany władzy w Kijowie w trzyletnią wojnę na wyniszczenie. Polityka sankcyjna przynosi widoczne efekty, ale musi zostać wzmocniona, jeżeli ma zmusić Rosjan do zatrzymania się na Ukrainie. W tym celu należy poszerzać ograniczenia wobec gazu i ropy z Rosji oraz dalej utrudniać jej dostęp do globalnego rynku z jednej strony, a z drugiej cały czas wspierać Ukrainę mocniej niż dotychczas. Nie jest jednak jasne, czy Zachód zmęczony własnymi problemami, czy też działaniami hybrydowymi Rosji będzie miał wystarczająco dużo determinacji do dokończenia dzieła. W tym kontekście nadzieję budzą zapowiedzi o możliwości poszerzenia sankcji zachodnich wobec floty widmotankowców Rosji oraz embargo na LNG z tego źródła w Unii Europejskiej. Jesteśmy w stanie polityką sankcji, polityką wsparcia Ukrainy zatrzymać Rosję. Jesteśmy coraz bliżej tego celu. Widać efekty w gospodarce rosyjskiej. Rosja zjada swój ogon naftowo-gazowy, ale zadławi się nim dopiero wtedy, jeżeli będziemy konsekwentni, jeżeli nasza polityka zostanie doprowadzona do końca. Alternatywa to jakiś reset, oddech, drugi oddech dla Rosji, który tylko zachęci ją do dalszego podboju, a widać, że Rosjanie przestawiają gospodarkę na tryby wojenne. Jeśli ją rozpędzą w tym kierunku, to bardzo trudno będzie ich zatrzymać. Dlatego lepiej zatrzymać ich na Ukrainie niż gdzieś dalej. A gdzie? No to Państwo dobrze sobie potrafią wyobrazić, gdzie Rosjan trzeba będzie zatrzymywać, jeśli nie na Ukrainie. Temat trzeci. Co miesiąc publikuję raporty odporności w ramach Ośrodka Bezpieczeństwa Energetycznego. Zapraszam na stronę www.obenergo.com. To tam można znaleźć raporty podsumowujące wydarzenia istotne z punktu widzenia fizycznego bezpieczeństwa dostaw, bezpieczeństwa energetycznego. Nie inaczej zrobiłem w listopadzie. W PDF-ie można sobie poczytać, co też wydarzyło się w minionym miesiącu w odniesieniu do infrastruktury krytycznej, gazowej, naftowej, elektroenergetycznej. I można też wyciągnąć kilka wniosków i szybciutko je dla Państwa podsumuję, bo mam nadzieję, że wniosą coś do dyskusji na ten temat. Po pierwsze, w minionym miesiącu ataki dronów ukraińskich dosięgnęły tylko jednej rafinerii i skupiały się głównie na bazach paliw, w tym tych podejrzanych o zapewnianie logistyki działań wojennych Rosji. Obejmowały także infrastrukturę przesyłową energii elektrycznej na terytorium rosyjskim. Czyli po pierwsze, nie ma symetrii między atakami ukraińskimi a rosyjskimi w energetyce. Rosja stosuje terroryzm energetyczny wobec Ukrainy, celując w cele cywilne. Na przykład trafiają rakiety rosyjskie czasami w szpitale. Ukraina uderza w uzasadnione cele wojskowe, to znaczy w te elementy infrastruktury energetycznej, które napędzają machinę wojenną Kremla. Dronopad Ukrainy Ograniczył moce przerobowe rafinerii rosyjskich i ograniczył możliwości logistyki wojennej. Jest to sposób na to, żeby zmienić sytuację na froncie, żeby poprawić sytuację Ukraińców na froncie przed rozmowami, które gdzieś tam na horyzoncie są widoczne. I od tego, jak zostanie zamrożony konflikt na Ukrainie, będzie zależeć przyszłość tego kraju, będzie zależeć podział stref wpływów w nowym rozdaniu. W mediach można przeczytać dużo o pomyśle takim, żeby gdzieś pojawiła się linia demarkacyjna, jak między Koreą Północną a Południową. I mało tego, aby na tej linii pojawili się przedstawiciele sił zbrojnych państw zachodnich, na przykład Francji czy Niemiec. Byłby to sposób na zamrożenie konfliktu, tak jak w Korei, po to, żeby nie było gorącej wojny, żeby Rosjanie nie poszli dalej. A zatem od tego, co będzie z dronopadem ukraińskim, zależeć będzie, gdzie zostanie ustalona nowa linia podziału Ukrainy na tę część pod kontrolą Rosji i tę część, która jest wolna. Niestety na to się zanosi, ale jeżeli tak ma być, to ataki na uzasadnione cele wojskowe w sektorze energetycznym Rosji są uzasadnione, jak najbardziej są potrzebne i dobrze, że są wspierane sprzętem zachodnim, a ataki rosyjskie, terroryzm energetyczny, który ma sprawić, że Ukraińcy nie będą mieli energii i ciepła zimą, nie są uzasadnione, są naruszeniem wszelkich konwencji. Kolejny wniosek, który można przeczytać w raporcie odporności Ośrodka Bezpieczeństwa Energetycznego, to fakt, że docierają sprzeczne informacje na temat kondycji rafinerii rosyjskich po atakach Ukrainy. Natomiast nieoficjalnie można przeczytać, że szkody nie zostały nadal do końca usunięte, a przerób będzie utrudniony. Mimo to trzeba przyznać też, że Rosjanie zdołali wznowić eksport paliw. I to jest ważny punkt, bo będzie pokazywał jak papierek lakmusowy, w jakiej kondycji naprawdę są rafinerie rosyjskie. Rosjanie utajnili dane na ten temat, są szacunki Reutersa i innych agencji, które mogą posłużyć za pomoc, ale nie wiemy, jaka sytuacja jest naprawdę na miejscu. Jeżeli Rosjanie będą ograniczać eksport paliw, to znaczyć będzie, że boją się kryzysu paliwowego jak w 2023 roku i dalej mają problem. Faktem jest, że przerób w ich rafineriach nie wrócił do pełnej sprawności. Wspominałem w innym miejscu tego nagrania, że Rosnieft przez problemy związane z inwazją musi spowolnić procesy inwestycyjne w rafineriach i to może być kolejne wyzwanie. Z następnym wnioskiem przenosimy się na drugą stronę. Rosjanie kontynuowali ataki na infrastrukturę zapewniającą energię i ciepło na Ukrainie przez cały listopad. Zaczął się sezon grzewczy i to jest problem. Różne ośrodki, Forum Energii, Fundacja Pułaskiego, inni ostrzegali, że W tym sezonie grzewczym może się pojawić poważny problem z dostawami energii i ciepła na Ukrainę i mogą pojawić się wręcz uchodźcy energetyczni z tego kraju w Polsce i w innych miejscach Unii Europejskiej. To jest poważne wyzwanie. Trzymamy kciuki oczywiście za Ukraińców, żeby dali sobie radę. Tam bohatersko działają przedstawiciele sektora, którzy naprawiają zniszczenia, natomiast przede wszystkim uderzenia w moce wytwórcze, w elektrociepłownie i tym podobne są trudne do naprawienia. Jeżeli dojdzie do zniszczenia całkowitego takiego zakładu, to naprawa może potrwać kilka lat, a w warunkach wojennych, kiedy w każdej chwili może znowu przylecieć dron, to jest tym trudniejsze. <clears throat> Z drugiej strony doszło także do incydentów na terenie Unii Europejskiej i na terenie NATO. Najważniejsze wydarzenie to przecięcie kabli telekomunikacyjnych na Bałtyku, podobne do zdarzenia z 23 roku, kiedy zostały przerwane kabel i gazociąg Baltic Connector. Nie ma dowodów na to, że był to sabotaż. Śledztwa trwają, natomiast tych incydentów jest coraz więcej. Energetyku, pilnuj Bałtyku. To jest hasło, które promuję, które zyskało uznanie, bo Polityka Insight, za moją zgodą oczywiście, nazwała tak swój podcast i pozdrawiam tutaj Julię Cydejko oraz Annę Dyner, które nagrały świetny materiał, który polecę w linku. Ale musimy działać i z tego punktu widzenia kluczowy jest następny wniosek, bo Polska podjęła inicjatywę na rzecz ochrony infrastruktury krytycznej na Bałtyku. Premier zaproponował wspólne patrole z udziałem państw nordyckich, ale z drugiej strony nasz kraj został skrytykowany przez Komisję Europejską za to, że nie wdrożył przepisów dyrektywy o odporności usług krytycznych na czas. Dalej nie wdrożyliśmy tych przepisów, które mieliśmy wdrożyć w zeszłym roku. Nie ma przepisów lepiej chroniących infrastrukturę krytyczną, a nieznani sprawcy krążą, więc o co tutaj chodzi? Czas się wziąć do pracy. Energetyku i teleinformatyku, pilnuj Bałtyku, a także przepisów o infrastrukturze krytycznej. Czas na trzeci temat. Polska Grupa Energetyczna może zamienić Pątnów z Koreańczykami na Bełchatów z Francuzami i budować reaktory właśnie z nimi. Rekomendujemy rządowi, żeby Bełchatów był jedną z analizowanych bardzo poważnie lokalizacji odnośnie umiejscowienia drugiej elektrowni jądrowej w Polsce, powiedział prezes PGE Dariusz Marzec, cytowany przez PAP. Ten komentarz w sposób oczywisty podsyca spekulacje na temat możliwości zamiany projektu z Koreańczykami KHNP na współpracę z Francuzami ZDF, o której pierwszy informował podcast Energy Drink, o czym pisałem jeszcze jesienią.
Jeszcze we wrześniu pisałem o znamiennej wypowiedzi menadżera PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna. Cytuję. Lokalizacja w centralnej Polsce jako druga lokalizacja w projekcie jądrowym. W projekcie podstawy bezemisyjnej polskiego systemu elektroenergetycznego jest dzisiaj przedmiotem bardzo pogłębionych prac, analiz, które pozwolą na to, żeby wskazać być może, że będzie to Bełchatów, powiedział na antenie Radio Łódź Jacek Kaczorowski, prezes zarządu PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna, to jest operator elektrowni Bełchatów węglowej. Przypadek? Dalej Jacek Kaczorowski mówił, że Bełchatów dysponuje wyprowadzeniem mocy na poziomie 5,5 gigawata. Na tym etapie rozważamy budowę dużego projektu jądrowego o mocy około 3 gigawatów. Mając do dyspozycji to wyprowadzenie oraz zasoby wodne pozwalające na bezpośrednią lokalizację, oczywiście zasoby kadrowe, ludzkie, ponadto przyzwolenie społeczne. Dopóty, dopóki decyzja wskazująca Bełchatów jako potencjalne miejsce lokacji drugiej elektrowni jądrowej systemowej w Polsce nie zostanie podjęta w układzie kierunkowym, to mówimy o projekcie koncepcyjnym, mówi Kaczorowski. I tak należy do tego zadania podchodzić i tak należy je dzisiaj prezentować w przestrzeni publicznej. Nie chciałbym być źle zrozumiany. My dzisiaj przygotowujemy analizy pozwalające na podjęcie takich decyzji, mówił Kaczorowski już jesienią 24 roku. I pisałem na ten temat, że jego wypowiedź kontrastuje z zachowawczą postawą spółki matki PGE w sprawie pomysłu budowy elektrowni jądrowej w Pątnowie we współpracy z ZEPAK-iem Zygmunta Solorza oraz KHNP z Korei Południowej. Polityka Insight informowała w czerwcu 2024 roku, że ten projekt może zostać zawieszony. No i wypowiedź Kaczorowskiego też na to wskazywała. Dlaczego? Bo moc 3 gigawatów sugerowana przez prezesa Kaczorowskiego wskazywałaby na technologię francuską. Jest ona brana pod uwagę w rozmowach o drugiej lokacji w razie wyboru dwóch zamiast trzech reaktorów. Reaktory francuskie EPR od francuskiego EDF-u mają największą moc, jak 1,65 gigawata we Flamanville. Ponadto Francuzi mają doświadczenie śródlądowego zaopatrzenia obiektów w wodę do chłodzenia oraz elastycznej pracy przy integracji odnawialnych źródeł energii, a tego właśnie potrzebuje Bełchatów z odległym źródłem wody i z dużą ilością OZE dookoła. Informowałem we wrześniu, że podczas konferencji Energetyka Bełchatów 24 występował przedstawiciel EDF w Polsce Thierry Deschamps, mówił mi w panelu dyskusyjnym o dopasowaniu technologii francuskiej do lokalizacji w Bełchatowie. I o tym przypominałem też w tekście. No i kolejny ważny kontekst jest polityczny, czyli zapowiedź premiera Tuska, który powiedział, że druga lokalizacja elektrowni jądrowej w Polsce wymagałaby zaangażowania kapitałowego partnera zagranicznego. I tutaj warto podkreślić, że Amerykanie z Bechtel i Westinghouse nie weszli do akcjonariatu polskich elektrowni jądrowych, ale zainteresowanie takim scenariuszem deklarują Francuzi z EDF oraz Koreańczycy z KHNP. Czy zatem PGE zamieni Koreańczyków na Francuzów? Nie wiadomo, bo Polska prowadzi dyplomację jądrową równego dystansu wobec wszystkich potencjalnych partnerów drugiej lokalizacji gdzieś w Polsce centralnej. Z tego punktu widzenia sygnał PGE nie musi być rozstrzygający. Natomiast jeszcze w grudniu mamy poznać aktualizację programu Polskiej Elektrowni Jądrowej, w której pojawi się krótka lista lokalizacji drugiej elektrowni w programie rządowym. I można się spodziewać, że znajdą się tam Pątnów i Bełchatów. Natomiast prezes PGE Dariusz Marzec mówi o tym, że będzie promował Bełchatów, co na pewno sugeruje, że jest mniej zainteresowany Pątnowem. Francuzi górą, Koreańczycy dołem. Zacznijmy od pierwszego reaktora na Pomorzu. Przygotujmy się do budowy tak, żeby faktycznie umowa na budowę była w 2025 roku, tak samo jak model finansowania, a potem budujmy na potęgę dwie albo i trzy elektrownie jądrowe rządowe, bo potrzebujemy atomizacji Polski, żeby bezpiecznie transformowała się ku źródłom odnawialnym. I tego sobie i Państwu życzę, kończąc trzeci temat Energy Weeka. Jak zwykle zapraszam do śledzenia tego kanału każdego dnia od poniedziałku do piątku Energy Drinki, w piątki Energy Weeki, niebawem także kolejna rozmowa. Liczę na to, że do końca roku uda się zebrać 5000 subów tak zwanych. Byłoby super. I jest możliwe, że to się uda. Jak się uda, będzie to wspaniały prezent noworoczny, wielka motywacja do tego, żeby robić więcej, lepiej. To wszystko dla Państwa, bo tak samo jak dla Państwa, dla mnie ważne jest bezpieczeństwo energetyczne. Możemy mieć różne opinie, ale każdy chce mieć bezpieczne dostawy energii i paliw. Wiedza na ten temat jest potrzebna i staram się nią dzielić. Dziękuję Państwu bardzo za Energy Week w tym tygodniu, następny już w piątek. Do zobaczenia w poniedziałek w Energy Drinku. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.